Lutel prosi widzów o zostawienie łapki w górę. Widzowie?
Proszę się na cyce walić.
Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze The Settlers siedem Droga do Królestwa. Tak, to te ostatnie dobre Settlersy. Niestety, jak już dobrze wiemy, to co nam dał Ubisoft w tym roku nie umywa się do tej części. A może do jakiejś innej? To już zależy, które Settlersy lubicie najbardziej. Możecie podzielić się tą informacją w komentarzu. No, ale siódme Settlersy przed nami. Co dzisiaj zobaczycie? Sprawdzimy wspólnie, czy uda mi się pokonać trzy boty, które będą w jednej drużynie. Niestety największe mapy są na czterech graczy, więc większej ilości botów tu nie uświadczymy. Czy najlepszy gracz Settlersów w Polsce da radę? Tego się nie dowiemy, bo ja nim nie jestem. W każdym razie pamiętacie zapewne ogólne założenia tej gry. Mapa podzielona jest na prowincje, które są bronione mniej lub bardziej przez bandytów. W teorii nie trzeba się klepać, bo można ich przekupić albo wysłać mnichów, by ich nawrócili. I już w tym jednym aspekcie widać, ile możliwości daje ta gra. A tego jest tak naprawdę o wiele więcej. Badania, handel, wojsko, pełno możliwości na zwycięstwo. Bo tutaj, żeby wygrać, trzeba uzbierać odpowiednią liczbę punktów zwycięstwa. W przypadku mapy, na której będę dziś grał, jest to osiem punktów. Oczywiście boty są w jednej drużynie, więc wspólnie zdobywają te punkty, co już stanowi dość duże wyzwanie. A jeśli zdecydują się mnie zaatakować, to naprawdę może nie być lekko. A teraz przypomnijmy sobie, jak uproszczona jest najnowsza część Settlersów, która wyszła w tym roku i zapłaczmy nad tym, że w dzisiejszych czasach trudno o dobrego R T S a. Dobra, obiecuję, że o tych Settlersach nie będę już tu więcej gadał. Przejdźmy do zdecydowanie lepszej gry. Moimi przeciwnikami będą król Balderus, król Konradin oraz Lord Wolverine. I tak jak mówiłem wcześniej, cała trójka jest w jednej drużynie. Gdy zaczęła się bitwa, trzeba było szybko rzucić okiem na sąsiednie prowincje i wziąć się do roboty. Pamiętajcie, że tu nie ma aktywnej pauzy, a boty nie próżnują, więc trzeba ciągle coś robić, żeby nie zostać w tyle. Oczywiście mieszkańcy wiedzą lepiej ode mnie, co powinienem robić. Co prawda mają trochę racji, bo bez drewna to daleko się nie zajdzie w tej grze. Więc w pierwszej kolejności postawiłem leśnika i dwie chaty drwala, robiąc przy okazji długaśną drogę. Oczywiście drogi w tej części Settlersów to podstawa, bo po nich biegają robotnicy i bez nich nic nie zrobicie. Wszystkie boty zabrały się za zajmowanie sąsiednich prowincji. Może nie miały dużych armii, ale na początek to w zupełności wystarczy. Co prawda ja też powinienem był coś wysyłać do ataku, więc zrobiłem szybko w karczmie trzech dodatkowych pikinierów. Robotnicy rzucili się, by dostarczyć tam potrzebne surowce, a ja mogłem wrócić do stawiania kolejnych budynków i pozyskiwania nowych surowców, jak chociażby kamień. Przy okazji pilnując rekrutacji pikinierów, by sprawnie wysłać moją armię do boju. W pierwszej kolejności wybrałem teren z kilkoma różnymi surowcami, a dodatkowo musiałem sobie utorować tędy drogę do targowiska. I już wielka strzałka musiała mi przypominać, jak jakiemuś mało ogarniętemu graczowi, że skończyło mi się miejsce dla mieszkańców. Więc stawiasz domy, walczysz z bandziorami, zajmujesz nową prowincję i patrzysz, jak boty szarżują jeszcze dalej. Niebieski zaczął też bawić się w handel, co polega na wysyłaniu kupców w poszczególne rejony świata, by zablokować dla siebie dany rodzaj handlu. Jest to ciekawa i jednocześnie najbardziej irytująca część tych Settlersów.
Zarówno handel, jak i badanie to taki wyścig szczurów. Kto pierwszy coś odblokuje, ten ma to tylko dla siebie. A jak już mówiłem, musiałem sobie utorować drogę do targowiska. Jest jeszcze jedna interesująca rzecz w tej grze. Nie wszędzie macie żyzną glebę. Musiałem więc upychać swoje farmy, żeby mieć pewność, że mieszkańcy będą mieli co jeść. W międzyczasie wysyłałem żołnierzy do kolejnej prowincji. Początkowo trochę się bałem, że boty za szybko zdobędą wszystkie punkty zwycięstwa. Musiałem więc sprawnie działać i nie popełniać błędów. Dlatego trzeba było pilnować dostępności kamienia, bo gdyby go zabrakło, mielibyśmy tu kaplicę. Powoli zacząłem rozwijać dodatkowe prowincje i pilnowałem drugiej istotnej rzeczy, czyli narzędzi. Za każdym razem, gdy dostawałem nagrodę za postęp w grze, wybierałem narzędzia. Jak się skończą, to powstanie druga kaplica. I nagle zdobyłem punkt zwycięstwa. Miałem najwięcej mieszkańców, aż nie nadążałem z budową domów. A nawiązując do wspomnianej kaplicy, trzeba było postawić kościół, żeby zabrać się za badania. Niestety nie miałem dobrego pomysłu na rozbudowę głównej prowincji, ani tym bardziej planu na skuteczny łańcuch dostaw towarów. Wiedziałem na pewno, że muszę produkować ubrania, bo to opłaca się sprzedawać. A gdy kościół został wybudowany, mogłem rekrutować mnichów, którzy potrzebni są do przeprowadzania badań. Na szczęście żaden z botów jeszcze tego tematu nie ruszył. I przy okazji rozwinąłem przykościelny cmentarz, żeby zdobyć dodatkowy prestiż i odblokować ulepszenia do budowli. W tym momencie nie pozostało mi nic innego, jak zająć prowincję z rudą żelaza. I w zasadzie jeszcze nie wiedziałem, co mnie czeka. Byłem skupiony na tym, żeby szybciej od botów zająć poszczególne badania. W pierwszej kolejności wybrałem forsowny marsz, żeby moja armia szybciej się poruszała. Chociaż jak mówimy o mojej armii, to zmniejszyła się do dwóch dość szerokich pikinierów. A ja dopiero teraz zobaczyłem, że nie mam już narzędzi. Zacząłem w panice stawiać warsztat ślusarza, który je wytwarza. Tylko tak czy siak, ślusarz sam potrzebuje narzędzi do pracy, więc zmuszony byłem je kupić w karczmie za straszną cenę. W międzyczasie kontynuowałem opracowywanie nowych technologii i z nadzieją patrzyłem na pracującego ślusarza, który stał się najważniejszą osobą w całym królestwie. Boty takich problemów nie miały. Dalej sprawnie się rozwijały i mnie tym stresowały. Koniec tego rymowania. Miałem już dostęp do targowiska, więc trzeba było gdzieś upchnąć gildię kupców. Następnie obserwowałem, jak moje królestwo płonie, a raczej nic nie robi, bo zaczęło wszędzie brakować narzędzi. Niestety ślusarz nie mógł dalej pracować, bo nie postawiłem hutnika, który dawał mu żelazo. Choćbym nie wiem ile grał w tę grę i tak zawsze muszę o czymś zapomnieć. Spokojnie, mogę mozolnie kupować narzędzia w karczmie, a potem usuwać budynki, które jeszcze nie dostały narzędzi, żeby mieć pewność, że hutnik będzie pierwszy. W międzyczasie boty zajmowały kolejne tereny, atakując coraz mocniej bronione prowincje. Przynajmniej problem narzędziowy został w miarę zażegnany i mogłem produkować ubrania. Co prawda niebieski zablokował wiele możliwości handlu, ale mimo wszystko rozpocząłem własną podróż i przy okazji zacząłem sprzedawać ubrania. Można powiedzieć, że najgorsze było już za mną i teraz wystarczyło mądrze się rozwijać. Więc robisz więcej handlarzy, zajmujesz kolejne tereny na świecie i w końcu możesz sensownie handlować. Zabrałem się też za wzmocnienie fortyfikacji poprzez badania. Ta gra dalej ma mnie za debila.
A co do punktów zwycięstwa, to w zasadzie przez całą rozgrywkę wyczerpywaliśmy sobie poszczególne kategorie, więc walka była tu wyrównana. Korzystając z tego, że kupiłem sobie trochę kamienia, mogłem ulepszyć niektóre drogi, żeby moi pracownicy szybciej się poruszali. Wypadało w końcu postawić koszary, żeby taniej tworzyć jednostki. Szczególnie, że moi przeciwnicy mieli coraz więcej żołnierzy i powoli przesuwali się w moim kierunku.
Twój budynek został...
Przynajmniej zdominowałem boty w kwestii technologii. I szykując się do ofensywy, nająłem nowego generała, który miał wzmocnić muszkieterów. To zdecydowanie był najlepszy moment, żeby zabrać się za tworzenie armii. Może nie miałem dużo mieczy, ale wierzyłem, że zostaną szybko dorobione i dostarczone do koszar. Wrogom naprawdę nie pozostało już wiele neutralnych prowincji do zajmowania.
Uzyskał dostęp do przedstawicielstwa handlowego.
Bojąc się o swoje królestwo, zbudowałem drewniane fortyfikacje z wielką dziurą na środku. Tędy na pewno wróg nie przejdzie. Musiałem zająć przynajmniej jeszcze jedną prowincję, żeby usprawnić obronę królestwa, więc posłałem do boju najlepszy oddział, który składał się prawie z samych muszkieterów. Panowie szybko zdobyli ten teren, a potem rzucili się na kolejną ziemię, żebym mógł już w stu procentach kontrolować sytuację na mapie. Pokusiłem się nawet o kamienne mury, żeby tu już nic złego się nie wydarzyło. Niestety, trzej wrogowie szykowali swoje armie, więc musiałem obserwować ich ruchy. Oczywiście wszystkie graniczne prowincje starałem się rozbudować, żeby miały dodatkową obronę. W końcu stała się rzecz najgorsza, czyli jeden z botów, niebieski, wyruszył w kierunku neutralnej prowincji graniczącej z moimi ziemiami. Nie byłem pewien, co robić, atakować czy czekać. Ostatecznie uznałem, że dam botowi zająć tę ziemię. Przynajmniej straci trochę jednostek podczas walki. Chociaż mój przeciwnik z łatwością przebił się przez obronę i zajął tę ziemię. A skoro po zajęciu wszystkie wieże wymagały naprawy, to przypuściłem atak. Tyle dobrego, że pozostali przeciwnicy jeszcze nie chcieli pomagać koledze, więc mogłem zawalczyć jeden na jednego. Moi muszkieterzy wystrzelili po raz pierwszy i zmiotli połowę wrogów.
Tracisz punkt zwycięstwa.
Następnie pikinierzy wylecieli do przodu, aby bronić swych kompanów. Tutaj jeszcze bez problemu udało się wygrać. Niestety, żółty ruszył do ataku. Zająłem co prawda tę prowincję, ale nie miałem szans na szybką odbudowę wież, więc zacząłem uciekać. Jednak wróg nie dawał za wygraną i po odbiciu terenów sojusznika rzucił się na moją prowincję. Na szczęście mogłem się schować za wielką, kamienną wieżą. Nie no, wyszedłem moją armią do przodu, ale myślę, że niepotrzebnie, bo straciłem wielu żołnierzy. Tak czy siak, natarcie zostało powstrzymane. W tym ferworze walki nie zwracałem nawet uwagi na punkty zwycięstwa, a miałem ich cztery. W kolejnych minutach boty na przemian atakowały moją prowincję i w międzyczasie odnawiały swoje armie. Sam w zasadzie siedziałem grzecznie i patrzyłem, jak wrogowie rozbijają się o moje wieże, które były ulepszone dzięki badaniom.
Tracisz jeden z punktów zwycięstwa.
W końcu zacząłem nawet robić armaty i tego irytującego bębenkarza. I nawet szło mi coraz lepiej z handlem. Niespodziewanie zdobyłem szósty punkt zwycięstwa. Jeszcze dwa i mogę to wygrać. Trzeba było znaleźć jakiś sposób. Na mapie było kilka specjalnych punktów, jak na przykład miejsce pielgrzymek, gdzie wystarczyło wysłać grupę mnichów. Oczywiście, żeby zdobyć punkt zwycięstwa. To zacząłem nimi spamować. Po chwili boty ogarnęły, że mam jeszcze drugą prowincję, którą mogą atakować. Ale do obrony wystarczyła ulepszona kamienna wieża bez żadnych jednostek. W zasadzie przeciwnicy mieli duże armie i chyba mogli zaatakować jedno miejsce w tej samej chwili, ale najwyraźniej dawali mi fory.
Twój budynek został zmodyfikowany.
Więc podziwiałem, jak wrodzy żołnierze giną jeden za drugim.
Niestety po jednym z takich ataków zapomniałem naprawić wieżę, więc musiałem rozpaczliwie bronić prowincji żołnierzami. Aż tu nagle zdobyłem niespodziewanie kolejne punkty zwycięstwa i zaczęło się słynne odliczanie. Przy okazji płonąca wieża została uratowana przez moich muszkieterów. Później poszła jeszcze jedna salwa i udało się wygrać bitwę. Aczkolwiek my nie atakujemy, tylko się bronimy. I przede wszystkim nie zapominamy o odbudowie wieży. Teraz zaczęło się rozpaczliwe odliczanie czasu i patrzenie, czy boty nie starają się mnie zaatakować. Na szczęście chyba uznały, że nie mają szans i po prostu siedziały na tyłku. Oczywiście w każdej chwili mogłem stracić jeden z punktów i w zasadzie po to jest to nieszczęsne odliczanie, żeby przeciwnik miał szansę na zablokowanie twojego zwycięstwa. Zawsze miałem w zanadrzu to miejsce pielgrzymek, ale z racji, że zdobyłem kolejny punkt zwycięstwa, zwiększyła się wymagana liczba mnichów. Czas nieubłaganie leciał, a ja już nie miałem jak zdobyć dodatkowego punktu. Przy ostatnich dziesięciu sekundach to naprawdę zaczyna dramatycznie wyglądać. W każdym razie, gdy czas minął, zrobił się wielki lag. A po chwili mym oczom ukazał się napis zwycięstwo. I przy okazji zdobyłem osiągnięcie za wygranie w pojedynkę z drużyną botów. Hajsu miałem już sporo, tylko jakoś nie chce mi się go wydawać. I to niby mógłby być koniec, ale uznałem, że skoro można grać dalej, to sprawdzę, czy pokonam boty w bezpośredniej walce. Wysłałem na sąsiednią prowincję jeden pełny oddział. Miałem z czego strzelać i szybko rozwaliłem wieżę. A potem przyszło mi zmierzyć się z dwoma armiami jednocześnie. Przyznacie, że nawet epicko to wygląda. Myślałem, że poniosę srogą porażkę, ale jakoś moje jednostki dawały radę. A po chwili okazało się, że udało mi się wygrać. Dosłałem jeszcze mój drugi oddział i zmierzyłem się z ostatnią dużą armią wroga, tym razem żółtego. I też zwyciężyłem. Człowiek szykował się do agresywnego najazdu na wrogie ziemię. Aż tu nagle gra uznała, że nie chce być gorsza od najnowszych Settlersów, bo po prostu wywaliło mnie do pulpitu. Tak, wiem, wypada w końcu usunąć wszystkie wersje Age of the Ring. Dobranoc.